Dzień dobry w kolejnym dniu. Piękna, opalona jesiennym słońcem Norwegii. Tak mogłabym powiedzieć. Trochę make-upu jest, nie ukrywam, nie za dużo, ale rzeczywiście ostatnie dni są cudowne i tak to wygląda u nas na wybrzeżu, że tak naprawdę lepiej mieć urlop we wrześniu niż latem. Zazwyczaj wrzesień jest naprawdę piękny, mamy 15-17 stopni, no 20 to nie, ale 15-17 stopni to jest wystarczająco, żeby się poopalać i żeby móc skorzystać z tego słońca, czy wychodzić w góry, czy właśnie spędzić czas w ogrodzie, czy na tarasie. No i co Wam powiem, to Wam powiem. Dziś jest mój pierwszy szkolny dzień i tak to właśnie jest. Jak przychodzi piękna pogoda, to zawsze jest coś, gdzie musimy się udać, na przykład szkoła, jeżeli chodzi o dzieciaki. No ja mi z przypadku, ale też kończą się urlopy, więc wracamy też do pracy. No a ja w tym roku też zaczynam szkołę i raz w tygodniu będę jeździć do szkoły. Robię sobie taką linię, taki kierunek szkoły, która się nazywa Helsefagarbeider, czyli robię sobie taki zawód pracownika służby zdrowia. Dostałam się do szkoły, jestem bardzo za to wdzięczna. Nie wiem, czy udźwignę, ale bardzo się cieszę i chcę spróbować. Mam dzisiaj w sobie dwa stresy, bym to tak nazwała. Pierwszy stres, czy ja to udźwignę i czy ja dam radę. Chodzi mi o naukę w szkole, jednak to będzie podwójna nauka dla mnie, bo zarówno i po norwesku, i będę musiała sobie to chyba tłumaczyć, żeby zrozumieć po polsku, więc czeka mnie sporo pracy w związku z podjęciem tej nauki. Jeżeli chodzi o taki odpowiednik szkoły, to wydaje mi się, że to jest taka szkoła zawodowa, aczkolwiek no tutaj jest tak, że najpierw liceum, a później się wybiera, czy się idzie na zawód, czy się idzie na studia. Więc u nas tak nie do końca to wygląda, bo od razu się na fak nie idzie, tylko po prostu robi się jeszcze te wszystkie przedmioty. Zresztą u nas w Polsce też tak jest. Jak teraz te szkoły się nazywają? Bo powiem szczerze, że nie orientuję się. Wiem, że są technika chyba, ja wiem, że są licea i wiem, że są szkoła ponadgimnazjalna, było coś takiego, więc tak się to wszystko zmienia w oświacie u nas w Polsce, że na tym nie można nadążyć. Nadążam natomiast za oświatą w miarę norweską i wiem, jak ten system mniej więcej wygląda. Więc cofam się krok, bo mam już przecież wyższe wykształcenie, ale no cóż, no nic na to nie poradzę, po prostu chcę zarabiać lepiej i chcę mieć dodatkowy dokument, który w razie przeprowadzki czy utraty pracy, nawet nie z mojego powodu, ale po prostu z przyczyn jakichś naturalnych, żeby się w miarę zabezpieczyć i mieć jeszcze ten dodatkowy papierek. Nie? Także jadę, mam dwa emocje, dwa stresy w sobie i pierwszy stres to jest stres, czy ja to podołam właśnie, czy ja dam radę się tego nauczyć, czy ja zdam te egzaminy. Nie chodzi o piątki, czwórki, ja chcę kurwa zdać, byleby zdać, powiem szczerze. To i tak będzie wielki sukces. Czy ja to udźwignę, jeżeli chodzi o właśnie dojazdy co czwartek, o pracę, bo teraz cały grafik mi się pozmieniał. Też pracuję na zmiany nocne. Na zmiany nocne to nawet dobrze, no bo słuchajcie, będę miała więcej czasu takiego spokoju, żeby po prostu przysiąść też nad książkami, bo w domu jest wieczny hałas tak naprawdę i mam wrażenie, że no z każdej dziury praktycznie coś wychodzi. Mamo, albo gdzie to leży, gdzie tamto leży, jeszcze są zwierzaki, jak wiecie. Więc zastanawiam się, czy czasowo to i fizycznie udźwignę. I jeszcze się zastanawiam, drugi stres, taki bardziej pozytywny, bardzo bym chciała poznać nowych ludzi. Także chciałabym dzisiaj zdobyć jakieś 3 numery telefonu, żeby mieć się do kogo odezwać też. Liczę na to, że poznam jakichś ludzi, którzy będą mieli te same zainteresowania. W końcu idziemy na tą samą linię, więc chociaż trochę chyba się interesujemy jednak zdrowiem publicznym i w moim przypadku to akurat starszymi ludźmi albo osobami z niepełnosprawnością. No, ale właśnie ten health sektor będzie z kim pogadać na temat służby zdrowia i tak dalej. Będzie można czerpać inspirację, mam nadzieję, ale też liczę na to, że zaprzyjaźnię się z kimś, z kim na przykład pójdę na spacer lub na kawę i dowiem się czegoś więcej na temat właśnie Norwegii, albo ja lubię w ogóle czasami sobie właśnie gdzieś tam wyjść też, czy na kawę, czy lubię w ogóle poznawać nowych ludzi. Z utrzymywaniem kontaktów później, no to wiadomo jak jest, no bo każdy jest bardzo zajęty, ale właśnie ten rok szkolny chciałabym tak fajnie, chciałabym, żebym trafiła do klasy, która będzie dosyć taka zgrana, żeby nie było w ogóle zawiści i żeby fajnie nam się razem pracowało i tak dalej. Także na to liczę, a to będzie tylko zaledwie rok, więc trzymajcie kciuki, że fajnie będzie. Dzisiaj robimy takiego właśnie vloga, pierwszy dzień w szkole. Oczywiście w szkole chyba nie będę nakręcać, zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądało i na pewno odezwę się do Was już po szkole. Jestem w tej chwili na promie, mamy przepiękny wschód słońca, po prostu jest bajka, bajecznie, więc rekompensata za wczesną pobudkę jest. I jestem dużo wcześniej, bo dobiję do brzegu chyba 40 minut przed. Szkoła jest dosyć daleko. Wzięłam wcześniejszy prom, bo nawet nie wiem, gdzie jest parking. Chcę sobie kupić jeszcze jakiś jogurt na śniadanie. Tak, i muszę się zorientować jeszcze w recepcji, jak mam kartę wyrobić, która mnie będzie wpuszczać do szkoły, także jadę troszeczkę wcześniej, żeby zobaczyć, gdzie jest klasa i nie motać się jak ta przepiórka.
Szkoło, szkoło, jak się masz? Jesteśmy już uczniami. Jesteśmy i powiem Wam, że wcale tak fajnie nie jest. Oj, nie wiem, jak to ocenić. Na razie jestem po pierwszym dniu. Ogólnie budynek jest przepiękny w środku, taki jest naprawdę luxury szkoła. Jak w moich czasach byłyby takie szkoły, to ja podejrzewam, że nikt by nie narzekał, że musi wstać rano do szkoły. Naprawdę bardzo fajna jest. Mamy kantynę, mamy automaty z kawą, z wodą, recepcję, w ogóle super wypas, jeżeli chodzi o <coughs> wnętrze szkoły. Mamy też parking dostępny, więc jest super. Klasę mam małą, aczkolwiek na początku się przeraziłam, ale podzielono nas na dwie grupy i część grupy musiała nadrobić jakieś przedmioty z liceum jeszcze, typu taka biologia, norweski, angielski i matematyka. Chyba te cztery przedmioty były właśnie obowiązkowe, więc tak naprawdę jeżeli ktoś nie był wcześniej w liceum, to chyba musiał tam iść. Nie wiem, w każdym razie mnie to nie dotyczyło. Ja byłam już na takich typowo przedmiotach zawodowych. Było sporo informacji, sporo takich rzeczy, dużo rzeczy, które wiem i tak dalej. Ciężko może to powiedzieć trochę, ale też zauważyłam swoje błędy w pracy, czy w czymś, co wcześniej uważałam, że jest racją, to okazało się, że to nie jest racją, więc sporo rzeczy przede mną jeszcze do nauczenia się. Bardzo dużo informacji jak na jeden dzień, trochę z zawodowych, trochę takich stricte papierowych, które strasznie, strasznie przytłaczają. I zauważyłam już różnicę, jeżeli chodzi o polski system, a norweski, to powiem Wam, że tu leci wszystko wolniej i jest bardzo często to samo powtarzane, więc mam wrażenie, że być może w domu, jeżeli nie będę miała nowych tematów sama do opracowania, tylko repetition, takie powtórki, to może to udźwignę, bo naprawdę w kółko te same rzeczy się powtarza, co się utrwala. A jeżeli chodzi o Polskę, to jednak z tymi tematami leci się dużo, dużo, dużo szybciej. Zrobiłam też przy okazji zakupy w mieście, zeżarłam loda i teraz jadę do swoich piesków, kotków i hipopotamów. Jula ugotowała zupę, Jula jest chora, znowu cały tydzień przeleżała w łóżku i jutro też nie pójdzie do szkoły, bardzo kaszle.
I jest taka chorowita, więc zostawiłam ją w tym tygodniu w domu, no ale wiecie, jak to jest. Szkoła się zaczęła, hulaj dusza, piekła nie ma, młodzież choruje, dzieciaki też i pewnie część z Was, która ma dzieci w przedszkolu, wiecie dobrze, o co chodzi z tymi chorobami. Moja Julka ma słabą odporność i po prostu choruje bardzo często. A teraz udaję się do domku na ogórkową. Nie powiem oczywiście, że zażarłam loda w samochodzie, ale Julia zrobiła ogórkową w Thermomixie i powiedziała, że jest najlepsza na świecie, więc się nie mogę doczekać. Specjalnie nic nie kupowałam i od lunchu nic nie jadłam, żeby właśnie zjeść Julki ogórkową. To jest normalnie luksus, tak? Ja mogę chodzić do szkoły codziennie, jak tak mnie będą wyręczać. W związku z tym, żeby tak krótko nie było, a nigdy tego nie nagrywałam, ale często widziałam takie vlogi właśnie, co ja mam w swojej torebce, to rozpakujemy moją torbę, co by tak było już po szkolnemu, bo powiem Wam, no zapakowana jestem i myślę, że to jest mój taki stały zestaw szkolny, który zawsze będę nosić, więc przejdźmy do części vloga, co mam w swojej torebce. A mam tutaj tak, piórnik z kilkoma ołówkami, długopisami, mam portfel, mamy tutaj też myszkę do komputera. Muszę sobie coś znaleźć w ogóle, jakąś obudowę, woreczek, cokolwiek na swoją myszkę. I taki podręczny różowy błyszczyk do ust. Mam też ciekawe rzeczy. Mam też opiekun osób starszych i chorych słownik polsko-norweski. Przydaje się, zwłaszcza może myślałam, że w szkole mi się przyda. Na szczęście wszystko rozumiałam, ale nie będzie tak łatwo i nie zawsze będę rozumieć. Tutaj mam notes, który założyłam niedawno. Jak poszłam na terapię, to często mam jakieś przemyślenia albo sprawy, które chciałabym omówić. No i noszę ten notes przy sobie, bo nie wiem, kiedy co mi wpadnie i kiedy coś zapiszę, a spisuję tu po prostu tematy i rzeczy do obgadania na terapii, więc włożę go. Mam też lunch, miałam też i mam też swój ulubiony kalendarz z Clas Ohlsona. Oprócz tego mam okulary, etui na okulary. Te etui jest z H&M-u. I mam też ładowarkę do komputera, bo niestety do szkoły musimy nosić komputer. Tutaj w tej obudowie, w tej takiej torbie na zakupy mam komputer i wożę ze sobą komputer. Tam się logujemy też do systemów, też będziemy mieli tam prace domowe, więc wszystko, Teamsa używamy czasami, więc będziemy używać, więc mam komputer.
Musiałam już wjechać na prom, więc zrobiłam krótką przerwę. W mojej torebce jest jeszcze dosłownie kilka rzeczy, a to jest zupka i kisiel. Nigdy nie wiem, kiedy w automacie czy gdzieś w klasie będzie czajnik. Jak będę głodna, zawsze gdzieś ten wrzątek się po prostu znajdzie. I mam jeszcze taką małą kosmetyczkę. Tutaj mam takie rzeczy higieniczne, chusteczki higieniczne, mam tutaj mały grzebień, mam tutaj błyszczyk do ust, jakiś mały krem, no i swoje jakieś tam higieniczne rzeczy, chusteczki mokre. No i zeszyt, który sobie kupiłam w Clas Ohlsonie, okazał się na tyle fajny, że ma przezroczystą okładkę i mogę sobie spokojnie tutaj trzymać właśnie plany lekcji swoich i kserowanki, których jest już sporo. Oprócz tego ten zeszyt ma dwie strony takie przezroczyste, tył i przód. I ma tutaj jeszcze taką fajną kieszonkę na jakieś, nie wiem, notatki, różne rzeczy i jakieś moje pierwsze bazgroły. Ma chyba przedziałek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć przedziałek. Ostatnia rzecz to jest mój niezbędnik. To jest widelco, nóż, łyżka. I do jogurtów, i do sałatek, także naprawdę nada się. Fajna rzecz, fajnie mieć. Przy okazji lunchów się sprawdza. I tak wyglądała moja torebunia i chyba to będzie mój taki towarzyszący zestaw. Zestaw kawy i wody zawsze noszę oddzielnie, zawsze mam w ręku, zawsze biorę tylko wodę do szkoły, bo kawę można kupić w automacie. <clears throat> Mam jakieś 15 minut promem, więc zabieram się za czytanie książki, do której podchodzę już drugi raz, ale po pierwszym razie odpuściłam chyba po 10 minutach, a teraz się jednak wciągnęłam. No już jestem w połowie książki i zabieram się chociaż 10 stron, zawsze to coś. Co tu się dzieje? I selfiki są. Chcesz pizzusie? Zjadłabyś? Pizzunie?
Raz na jakiś czas udać to